Siemano, ja jestem Mr. DJ Master 1012 i to jest pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft na modach. Tak. Pewnie się dziwicie, dlaczego pierwszy odcinek Minecraft na modach, a nie Minecraft TROLOLOLO. Minecraft TROLOLOLO zostało zawieszone, tej serii już nie kontynuuję, ponieważ... Sorry, ale jestem przeziębiony, ponieważ usunęły mi się wszystkie save'y, oprócz jednego. Nie wiem, jak to się mogło zdarzyć, ale tak jest. Dobrze, zaczynam. Tu jest właśnie ten pierwszy. To tak. Piszę. Minecraft na modach. Tak.
Siedzę wieczorem ogarnięty moją ciszą, oni nie słyszą, a ja tak jak w transie.
Tutaj nic. O.
Te proste dźwięki mnie kuszą, nade mną chmury wiszą, wszystko jest takie łatwe i paradoksalne.
Tak. Minecraft na modach i Create New World. Tak. Mam too many items, żeby po prostu wam pokazywać, jakie mody zostały dodane.
A zadowolony niosę radość dzisiaj wszędzie.
Jeszcze muszę sobie wgrać Easy Crafting.
Znowu się uśmiecham, wiem, że wszystko dobrze będzie.
O Boże.
Zagubiony w tłumie, chcąc odnaleźć się w tym pędzie.
Mogą być lagi trochę. O, mam Optifine'a. Właśnie zapomniałem się tak fajnie przywitać na Optifine.
Buduję swoje życie na miłości fundamencie. Te chwile są z nami i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami.
Hehehe. No dobra. O Boże, screenshota zrobię. To tak, mogą być lagi trochę. O, tam jest fajna polanka, ale...
Z radością odkrywać każdy nowy dzień.
O właśnie, jeszcze K Peter...
To te chwile są z nami i nigdy nie zabierze nam już ich nikt.
K, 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 Peter... K... Boże, nie umiem tego wymówić, nie pamiętam, jak to było.
Nie zabierze nikt.
O, mam nadzieję, że tego nie widzicie, co jest u mnie w rogu.
Na, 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 ba, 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 na, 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 na.
Okay. Mogą być trochę lagi, mam Optifine'a i sobie...
Na, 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 na.
O. Tak. Ogólnie dzisiaj to jest taki trochę
Oni słuchają, lecz nie słyszą, między niebem a ciszą spotykamy siebie.
taki informacyjny, więc nie myślcie sobie, że zrobię coś konstruktywnego.
Oni patrzą, lecz nie widzą, z twojej radości szydzą, przychodzą, kiedy są w potrzebie.
O. Tutaj właśnie dodałem też właśnie mod backpack.
Cisza wokół mnie zapada zmrok, a ja nadal w nią wsłuchuję się.
Takie plecaczki. Taki mi się podoba, ale nie będę cheatował.
Sercem swoim rytmem mocno upewnia mnie, że warto wierzyć w ludzi.
Tak. Ogólnie to będzie, ja stworzę własną paczkę, nie wiem, jak ją nazwę.
Pamiętaj o tym, że nadzieja karmi, a nie tuczy.
Na razie możecie mi...
Do szczęścia otwarte drzwi, nie szukaj kluczy.
O, Treecapitator, tak to się nazywało.
Góry anioł chce twą wiarę obudzić.
Możecie mi podsyłać jakieś, podrzucać jakieś pomysły, jak macie pomysł na jakiś mod, mogę dodać.
Te chwile są z nami i nikt nie zabierze ich, dopóki Będziemy wciąż tacy sami.
O właśnie, mam Rei's Minimapa. I może będzie kolejna seria niedługo, jak ta mi się znudzi, albo po prostu tak.
Są z nami.
Boże, co to się wygenerowało?
Nigdy nie zabierze nam już
Tak, myślę, że tutaj będziemy mogli zamieszkać.
Nie zabierze nikt.
Tak. O, bagna, to fajnie. Tak, może jakieś pierwsze narzędzia. Miałem ogólnie też wgrać shadery, ale ledwo tutaj włączyłem tego Minecrafta, bo miałem straszne, nie wiem, co się stało, ale co chwila mi crashowało Minecrafta. Więc sorry, ale nie w tym odcinku będą shadery. Chociaż, no nie, nie ma. Bo już sobie wczoraj wgrywałem, patrzyłem, czy się to nada na film, czy nie ma dużych lagów. No nie ma lagów, no ale sorry, bo mój komputer też nie jest zbyt dobry. Teraz już widzę te komentarze.
O, master, masz komputer z dirta. Nie powinieneś nagrywać. Tu się kupuje lepszy komputer.
Ale weźcie się ogarnijcie troszkę z tym, bo to by było głupie. Okej. Oczywiście ja nie mówię tego, żebyście to pisali, bo to by było bez sensu. Dobrze. Tworzymy sobie. Ogólnie ja zaczynam na YouTubie, jak mówiłem. Nie wiem, czy tamten filmik usuwać, czy nie. Bo znaczy tamten jest taki trochę informacyjny, więc... O, wungiel mam. W ogóle brightness miałem, okej, jest na maksa. Multicore, FPS-y, dobrze. Skończę ten kill-off i dzisiaj nie będę jakby nic robił konstruktywnego. Może sobie wieczorem przed snem przygotuję plan jakiegoś mojego domku, który będę robił w najbliższych odcinkach. I to będzie bardziej taka seria cotygodniowa, bo ja też nie mam zbyt dużo czasu, wiecie, końcówka roku szkolnego też się trzeba to poduczyć, wszystko ponadrabiać. Tak. I za rok też nie będzie zbyt dużo tych wszystkich filmów, chociaż chciałbym je robić, ale zrozumcie, youtuber też, człowiek ma swoje sprawy i musi je tworzyć. Tak, ogólnie może kogoś dodam na Skype'ie, może dziś, może nie. Ogólnie może zrobię krótkie cięcie, jak już będę miał tak ze stack tego.
Albo nie, nie chce mi się. Dobra. I dziękuję za wszystkie rzeczy. Ostatnio mało łapek było, ale nie będę wyłudzał.
O, dobijemy do 1000 łapek w górę.
Nie, ja tak nie będę robił, bo to jest kompletnie bez sensu. I mi możecie napisać w komentarzu, czy dobra jakość, czy słaba jakość, bo ja na serio mam dość słaby komputer, ale powiedzcie mi. Dobrze, piecyk se zrobimy. W ogóle głód mi nie spada i mobów nie ma. Chociaż pamiętam, że ustawiłem harda. Albo normalna. Boże, mam peaceful. Dobra, jak zaczynam, to mi się nie chce. To zrobię dzisiaj taki na peacefulu, a później możecie mi przypomnieć nawet jak chcecie, żebym zmienił, bo teraz tego nie zmienię. Poczekajcie, tutaj dam waypointa. Domek. Boże, nie umiem pisać. Domek, jakiś sobie zarąbisty strzelimy kolorek. Może taki... O taki. Czemu mi się nie pokazuje? Minimap options. Okej. Back. O! Okej. Właśnie, możecie mi też podsyłać mapki, jak chcecie. Ostatnio, żeby nie było, że reklamuję, grałem sobie na tym. O Boże. Grałem sobie na pewnie, na pewno powinniście znać, chociaż to nie jest polski youtuber, Aurelian. Robi super mapki. Nie, to nie jest reklama. I chciałbym też nagrać kiedyś, tylko musiałbym się z nim skontaktować. Czy pozwala nagrywać? Bo on jakby można nagrywać za jego zgodą. No to ja się muszę spytać. Tak. Tak, ze stack sobie tego uzbieram i później już lecimy ogarniać przynajmniej w te fundamenty mojego. Dobra, teraz już mogę iść nawet. I też będę zbierał materiały poza odcinkiem. Mam Too Many Items, ale nie będę z tego korzystał. Właśnie a propos modów, jak już jesteśmy przy Too Many Items i przy tych wszystkich modach. Poczekajcie chwilę, zrobię krótkie cięcie.